Cześć, z tej strony Michał z HelloDOGS. Dziś opowiemy sobie, jak ważne dla psa są dwa pojęcia czasu i przestrzeni. Zapraszam.
Pies potrzebuje czasu, aby oswoić się z sytuacją, która budzi w nim niepokój. Zwróć uwagę na te sygnały, daj mu przestrzeń, aby mógł poczuć się bezpieczniej. Często staramy się odwrócić uwagę psa smakołykami, ale w stresie nasz pies nie reaguje. Pies nie reaguje, ponieważ czuje obawę bądź lęk i skupia się na poczuciu bezpieczeństwa. Aby pomóc swojemu psu, zwiększ dystans, aby oddalić się od źródła powodującego obawę. Poszukaj strategii, które pomogą Twojemu psu poczuć się lepiej i bezpieczniej. Daj swojemu psu czas, aby zapoznał się z nowym bodźcem. A jeżeli macie jakieś pytania bądź wątpliwości dotyczące zachowania Waszego psa, to zapraszamy do skorzystania z naszej bezpłatnej konsultacji. Link znajdziecie w opisie.